Rower elektryczno-magnetyczny HS-250H Drim to sprzęt, który da Ci możliwość poprawy swojej kondycji bez wychodzenia z domu. Pełna regulacja w pionie i poziomie daje szerokie możliwości dostosowania siedziska do swoich potrzeb. Elektryczno-magnetyczny system oporu z płynną 32-stopniową regulacją zagwarantuje Ci skuteczny i komfortowy trening. Antypoślizgowe pedały z regulowanymi paskami idealnie trzymają stopę. Za pomocą aplikacji iConsole lub Kinomap możesz z łatwością dostosować parametry swojego treningu. Kontroluj swój puls dzięki opcjonalnemu pasowi telemetrycznemu lub sensorom umieszczonym na uchwytach. Dzięki akcesoryjnej macie ochronisz swoją podłogę przed zarysowaniami, a trening staje się przyjemniejszy. Wybierz rower marki Hop-Sport i ciesz się komfortowym treningiem. Hop-Sport. Stay active.